Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będzie dosyć krótko, bo dosyć dużo się działo o Bitcoinie, o Ethereum i B N B. Troszeczkę zobaczymy wykresy i porozmawiamy o tym, dlaczego był ten mocny spadek cenowy, którego teoretycznie się nie spodziewałem, bo mówiłem o tym na ostatnim odcinku, dobrze ktoś to wyłapał. Natomiast gdzieś w którymś poprzednim odcinku jeszcze wcześniej mówiłem o tym, że robi się trochę gorąco, natomiast zignorowałem to totalnie, ponieważ um, zmieniłem trade, um, wykresy z Binance'a na TradingView, a na TradingView, jak wiecie, mamy w wersji darmowej ograniczone wskaźniki, więc troszeczkę tutaj e, uśpiłem własną czujność, ale zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. No to ta cofka może nastąpić, natomiast jeżeli ona nie nastąpi, bo miałem nadzieję, że zobaczymy około czterdzieści pięć tysięcy cofki do czterdziestu pięciu tysięcy, czyli gdzieś do FIBO trzydzieści zero trzydzieści osiem, ale tak się, jeżeli tak się nie stanie, to dalej musimy liczyć na kolejne, kolejne wzrosty. Zacznijmy od tego, co tak naprawdę stało się z Bitcoinem dzisiaj, bo jak widzicie, mieliśmy cały czas ładny trend wzrostowy, który troszeczkę zwolnił. To jest akurat wykres na Binance, na Binance, tak? Ni stąd, ni zowąd nagle zaczęliśmy spadać na jednej świeczce godzinowej. Powiększmy sobie to do piętnastu minut, żeby było to bardziej widoczne. Dobiliśmy do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy trzystu dolarów, jak najbardziej, trzystu sześćdziesięciu nawet, i potem delikatny spadek, ale ten spadek nie był aż tak delikatny, bo bardzo mocno zaczął się rozpędzać i dobiliśmy aż do ilu? pięćdziesięciu? Jeszcze mniej, tutaj to była ta dolna świeczka, czterdzieści siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć dolarów. Jeżeli ktoś śledzi mojego Twittera, no to na pewno w ostatniej chwili podjęliśmy decyzję, że, to znaczy ja podjąłem decyzję, że troszeczkę sprzedam i zobaczę, jak sytuacja się rozwinie, ze względu na to, że ja do końca nie byłem przekonany tej korekty. Do samego końca po prostu mi to nie pasowało w żaden sposób, natomiast kiedy tutaj o dziewiątej rano ja nie byłem niestety dostępny za bardzo, więc nie widziałem, że prze-, przekraczamy tą linię E M A dwieście pięć czy nawet dwieście, więc to, to już jest mocny znak tego, że idziemy w tą drugą stronę z ceną, więc jak najbardziej tutaj no mój błąd, brak czujności spowodował, że zarobiliśmy mniej niż powinniśmy. No ale takie życie, niestety, tak to bywa. Co się tak naprawdę stało? To to pokrótce tak naprawdę. Tutaj mam screena, którego bezczelnie się przyznam ukradłem ze względu na to, że to są dane z CryptoQuant, do których Ja nie mam dostępu, więc tutaj mamy informację, że z poola F dwa Pool wypłacono dzisiaj, czy tam wczoraj, trzy tysiące sześćset bitcoinów na któregoś z kantorów, nie pamiętam, który to był, a to oznacza, że albo ktoś chce je szybko kupić, albo oni chcą je szybko sprzedać, co też oznacza na gwałtowny wzrost lub gwałtowny spadek. W tym przypadku był to gwałtowny spadek. Natomiast to, co się stało z ceną bitcoina, to znaczy co to tu się stało, było dosyć ciekawe ze względu na to, że ten spadek, który tak naprawdę wynosił, załóżmy, że od tej świeczki do tej dziesięć do jedenastu procent, a od samej górki wczoraj mieliśmy teoretycznie osiemnaście procent, został wykupiony momentalnie w ciągu dosłownie chyba minuty, sześć procent do góry, więc tak jakby ktoś już wcześniej czekał na to, więc to, to już są takie tylko nasze domysły, co tu się tak naprawdę dzieje, ale no jak widać, to nie była taka typowa korekta, gdzie cały czas idziemy na dół i po prostu cena masakrycznie spada. Tutaj po prostu był taki mega dip, który oferował dużą zniżkę na Bitcoina i tak naprawdę inne kryptowaluty, ze względu na to, że wszystkie inne kryptowaluty podążały tym samym śladem. Zobaczmy sobie to na TradingView, ze względu na to, że tutaj sobie troszeczkę siedziałem i to śledziłem. I ja podjąłem decyzję bardzo późno. Jeżeli ktoś ją podjął wcześniej, no to gratuluję. Już jesteście lepsi ode mnie. <laughs> Natomiast jeżeli sprzedaliśmy gdzieś tutaj na dołku, no to mogliśmy sobie odkupić i troszeczkę zarobić. Mi się troszeczkę udało, ale no tak jak mówię, sprzedałem jedną dziesiątą i zarobiłem na tym może dwieście sześćdziesiąt dolarów, więc nie jest to jakiś super pieniądz, natomiast zawsze coś, prawda? No a też szybko odkupiłem, jak już leciał do góry. Nie zdążyłem kupić po czterdzieści osiem, kupiłem chyba po pięćdziesiąt, gdzieś tutaj w tym rejonie. No i jeszcze parę razy to przehandlowałem, więc parę tam dolców wpadło, ale też były takie przypadki, gdzie po prostu sprzedałem tanio, ja kupiłem troszeczkę drożej, ale nie chciałem być znowu w plecy z tą ceną, więc jak najbardziej były te też te minusowe trady, ale ogólnie na plus, więc jak najbardziej. I teraz o, o czym ja wcześniej mówiłem? Mówiłem o tym, że nie śledziłem tych średnich linii kroczących, które są bardzo istotne dla Bitcoina i innych kryptowalut. Ja je mam bardzo ładnie zaznaczone na Binance, ze względu na to, że tu możemy mieć nieograniczoną ilość wskaźników. I czekajcie, to skasujemy. Zresztą nie, już to skasowałem, już tego nie będzie, bo prawdopodobnie ja to tutaj nawet zaznaczyłem. Czekajcie, zrobimy sobie, bo to chyba na jednodniówce było bardzo dobrze widać. Tu są nasze stare wykresy, jak jeszcze robiliśmy tutaj na, um, Robiliśmy to na Binance'ie. I tutaj widać te ogromne, ogromne po prostu wolumeny obrotu, ile było tych bitcoinów. I tutaj jak widać szybko poszło do góry, potem szybko spadło na dół. Tak samo są te mocne kolce. I właśnie, żebym nie zapomniał, zaraz wam jeszcze coś pokażę. Wejdźmy na jednodniówkę. No tutaj niestety tego nie ma. Ale mówiłem o tym, jeżeli ktoś ogólnie pamięta, że jeżeli odbijamy się od tych linii średnich kroczących w długości od dwudziestu jeden do dwustu pięciu sesji, no to wtedy w końcu musimy jej dotknąć z powrotem. I tutaj mieliśmy taką mini korektę, która nie dotknęła tej linii i dopiero później mieliśmy tą mega korektę, która była jakby oczekiwana przez wszystkich. I tutaj no, ten spadek trochę wynosił dużo więcej, dwadzieścia siedem procent, chociaż z tej strony też jest dużo, dużo, nie? Nie, jeszcze dopiero jest siedemnaście, więc jak najbardziej, jeżeli zamkniemy się nisko, no to kolejna świeczka też może być nisko. Zobaczmy dalej. Odbijamy się od tego trendu, znowu idziemy do góry i znowu się z nim spotykamy. Więc teraz jak najbardziej um, mówiłem właśnie, gdzieś to pamiętam, kurde, nieważne. Chodzi o to, że odbiliśmy się od tego trendu i byliśmy aż dwadzieścia dni ponad tymi liniami trendowymi. Jak najbardziej musiał przyjść ten moment, po prostu on musiał przyjść, kiedy musieliśmy znowu spotkać się z tymi liniami i możliwe, że je przekroczymy. A kiedy je przekroczymy, no to wtedy wsparcie będziemy mieć na poziomie czterdziestu dwóch tysięcy na samym dole. Tutaj jak widać nawet przekroczyliśmy te, te spadki, więc tutaj od samego all time high do samego dołka mieliśmy trzydzieści jeden procent, więc w tym przypadku, jeżeli by to było trzydzieści procent, no to teoretycznie też mielibyśmy przebicie przez tą czerwoną ostatnią linię trendu i spadlibyśmy nawet do czterdziestu jeden tysięcy bitcoina. Z tym, że zauważcie, tutaj akurat to widać na jednodniówce, że tutaj ta świeczka była bardzo czerwona, w sensie bardzo gruba, potem knot był bardzo cienki i na drugi dzień dopiero mieliśmy powtórkę z spadku. Patrząc na M A C D, mamy troszeczkę jakby trend spadkowy i tutaj te M A C D też powinno się zamknąć i zmienić na trend spadkowy i wtedy możemy dopiero oczekiwać trendu spadkowego, a na razie mamy taką małą korektę. Jeżeli ten trend się stworzy na jednodniówce, no to wtedy będziemy widzieć te czterdzieści tysięcy. Więc na razie handlowanie, sprzedawanie, kupowanie to jest taka zabawa, natomiast ja cały czas mam taki lekki stres wewnętrzny związany z tym, że mogę to sprzedać teraz, ale potem już tańszy nie będzie, dlatego troszeczkę się tego boję i tak naprawdę wolałbym ewentualnie dokupić za czterdzieści tysięcy niż sprzedać teraz, a nie mieć okazji odkupić taniej, więc to, to, to mnie troszeczkę stresuje, więc ja czekam, że tak powiem, do ostatniej chwili, żeby potwierdzić te trendy spadkowe lub po prostu jakąś korektę.
i nie próbować nie marnować tych bitcoinów, żeby po prostu ich nie sprzedawać komuś, kto je od razu wykupi, tak jak było dzisiaj, że po prostu od razu te jedenaście procent wsysło gdzieś komuś do portfela, prawda? Więc jak najbardziej to jest troszeczkę stresujące. Chciałem wam jeszcze pokazać sytuację, jaka się odbywa na pulach, bo to jest coś, no z jednej strony niebezpiecznego, z drugiej strony może być to okazja dla kogoś. No i zresztą zobaczcie. To jest NiceHash. Prawdopodobnie znacie tego pula, tutaj się kopie wszystkie krypto i potem NiceHash automatycznie wam go wymienia na bitcoiny. I wy dostajecie wypłatę w bitcoinach za wszystkie alty, jakie kopiecie i jest to w pełni automatyczne. To nie, to nie jest reklama, ale chodzi o to, że jeżeli następuje spadek, nawet tu są spadki, których na przykład nie ma na innych kantorach, to jest wykres Ethereum do Bitcoina, więc jak najbardziej ten, ta świeczka się powtórzyła na Binance, sprawdziłem to wcześniej i ta świeczka, ona momentalnie spadła w dół i od razu się podniosła i to była właśnie sprzedaż Ethereum i kupno teoretycznie Bitcoina, natomiast tutaj ten kurs był o trzy, nie, o dwa i pół procent, prawie trzy procent niższy niż na Binance dla przykładu. Więc jeżeli ktoś chce sobie pohandlować i chce złapać okazję, to on po prostu wchodzi sobie na NiceHasha i realizuje sobie zakup o dwa procent niżej, jest dwa procent do przodu na każdym takim dealu. Tylko one nie powtarzają się zbyt często, bo NiceHash próbuje to spatchować, bo to NiceHash tak jakby wyprzedaje, ale te świeczki to są naprawdę dziwne. NiceHash próbuje sprzedawać te swoje wykopane coiny i sprzedawać je, wymieniać je na bitcoiny, żeby płacić ludziom w bitcoinach. I powiem wam, że parę razy miałem taką sytuację, że po prostu wystarczyło zamówić jakiegoś, to znaczy nie jakiegoś, tylko dokładnie trzeba było zamówić sprzedaż Ethereum lub kupno Ethereum na bardzo niskim poziomie, wbrew trendom i wbrew jakimś ceno, cenom rynkowym i wtedy ta cena była realizowana automatycznie. Na przykład tutaj mamy taką świeczkę, tutaj mamy taką świeczkę i na przykład tych świeczek nie ma na innych wykresach lub bardzo rzadko one się powtarzają i przez to te ceny tak dziwnie świrują. Więc teoretycznie, o tutaj macie ciekawą świeczkę, aż sprawdzimy, to było drugiego stycznia zero dwadzieścia, aż sprawdzę, aż, aż sprawdzę na Binance. Czekajcie, Ethereum B T C. Co tu się działo? Czy też tak było, czy to jest przypadek, że... Oj, to było gdzieś tu.
To było gdzieś tutaj. Eee, jedna godzinówka. Nie chcę wam zabierać za dużo czasu, tylko po prostu chcę to sprawdzić, potwierdzić, że coś takiego mogło się wydarzyć. Bo to nie są wymyślone świeczki, ta cena naprawdę taka była, więc jak najbardziej takie sytuacje się zdarzają. Jeszcze trochę. I jaki to był czas właściwie? drugiego stycznia, siódma czterdzieści pięć, ósma zero zero. drugiego stycznia, ósma zero zero. I zobaczcie. drugiego stycznia, ósma zero zero. Na Binance nic. dwa zero dwa cztery pięć. zero dwa cztery pięć. Nie wiem, ja chyba dobrze patrzę, prawda? ósmy, drugiego stycznia, ósma zero zero, zero dwadzieścia zero. Przecież to jest różnica piętnaście procent prawie. Między... Czekajcie, bo jeszcze... No może, może źle patrzę, ale drugiego stycznia, yy, tutaj jest ósma zero zero, zero dwa cztery pięć. Widzicie, o co mi chodzi? To się bardzo rzadko zdarza, ale kiedy to się zdarza, dwa, cztery, pięć teoretycznie, piętnaście procent różnicy. Na tym można było zarobić dosyć sporo, tylko że też na NiceHashu i te przelewy też kosztują, także to jest też problem. E, tutaj na Binance'ie, ym, znaczy na Twitterze, ym, prezes Binance'a wrzucił właśnie screena, gdzie pule podnoszą cenę przelewów i o, przelewów Ethereum do tysiąca dwustu gwei. To to jest bardzo dużo tak naprawdę, bo w naszej sieci teoretycznie czterysta pięćdziesiąt jeden gwei jest uznawane za wysokie i to była średnia cena, więc jak najbardziej to może być przyczyną tego, że znowu się zapycha Ethereum i znowu prezes Binance'a musiał wyłączyć wyciąganie kasy, wyciąganie Ethereum, żeby uratować tą sieć i dużo ludzi traktuje to jako atak na Ethereum, a on chce tylko pomóc, on chce tylko usprawnić tą sieć, żeby troszeczkę z tych puli tej kasy wypłynęło i troszeczkę się to wszystko upłynniło. Natomiast, no, jak widzicie, no, nie wygląda to tak, jak powinno, że tak powiem. Zobaczcie, ile opłat zapłaciło Uniswap, Tether, U S D Coin, One Inch, One Inch Exchange, sorry, w opłatach za przelewy. Przecież to są masakryczne pieniądze przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny, przez ostatnie trzy godziny. I tutaj ja tu, no, Binance'a nie widzę chyba.
Chainlink nawet jest, Aave Token jest, SushiSwap. Więc no jak widać, no Ethereum ma małe problemy, ale nie będziemy już do tego dociekać, co tu się tak naprawdę dzieje. Tylko chodzi o to, że właśnie Binance nie jest za bardzo odpowiedzialny za to, że próbuje zepsuć tą sieć, on próbuje ją uratować, wyłączając te przelewy. B N B jak najbardziej e, robi dokładnie te same ruchy co Bitcoin, czyli jak jest górka, górka to do góry, e, jak nie to w dół, dlatego tutaj można to porównać. Tak samo to wszystkie inne alty podobnie idą. Oczywiście są wyjątki, nie mówię, że sto procent coinów robi dokładnie to samo, ale jak widać B N B troszeczkę się podniosło, była okazja na kupno po dwieście dwadzieścia jeden dolarów. Nie wiem, czy ktoś się załapał, czy nie, bo to też trwało dosłownie chwilkę. No ale mamy dalej trend spadkowy, to znaczy mamy ruch na piętnastominutówce dalej spadkowy, więc odbijamy się od tej linii. Jeżeli tu się od niej odbijemy, to znowu będziemy szli w dół, więc jak najbardziej znowu możemy powiedzieć, że jeżeli będziemy śledzić te średnie kroczące, to tutaj będzie się działo dokładnie to samo, tylko że w odwrotną stronę, bo tutaj ten trend ze wzrostowego zamienił się w spadkowy i będziemy się odbijać od tych linii cały czas podobnie. Kiedy w końcu, kiedy szliśmy do góry, musieliśmy się przykleić do tych linii trendu, albo odbić, albo je przebić, więc zostaliśmy, poszliśmy w dół bardziej i tutaj nastąpiło przebicie trendu wzrostowego, co M A C D potwierdziło, no i tutaj mamy już trend spadkowy. Mogliśmy teoretycznie jakby przebić się z powrotem, natomiast no, Bitcoin jakby nie pozwolił, Bitcoin tutaj raczej rządzi tymi cenami, natomiast jak już widać M A C D na jednogodzinówce powoli traci siłę tego trendu spadkowego i możliwe, że będziemy szli w górę jednak. Ale pamiętajcie, że jak odbijemy się od tej linii, to znowu możemy mieć taki spadek, więc jeżeli dobijemy się do dwustu sześćdziesięciu sześciu dolarów, to jest szansa na to, że znowu będzie spadek o jakieś dziesięć do piętnastu procent na B N B, więc teoretycznie to jest całkiem ciekawy coin do handlowania, ze względu na to, że jego ruchy cenowe są dużo lepiej procentowe, bym tak powiedział, że można na nich więcej zrobić niż na na przykład Bitcoinie, więc ja Bitcoina raczej będę zostawiał w spokoju, a będę sobie handlował tutaj bardziej B N B. No ale zauważcie też, że na jednogodzinówce B N B trzyma się dobrze, jeżeli chodzi o średnią kroczącą dwieście pięć, czy nawet dwusetkę, ona powinna być dwusetka, ale możemy ją trochę podnieść i wtedy widzicie, jak idealnie dotknęło to dwusetki, tak jakby to było zamierzone, że dotkniemy dwusetki i lecimy do góry. Więc to jest całkiem ciekawe. Ta dwusetka jest jakby wyznacznikiem, jaki mamy trend. To znaczy, jeżeli zostanie ona przebita, to jak najbardziej jest szansa na to, że będziemy lecieć w dół.
Tak jak było przy Bitcoinie na przykład w tym momencie, tylko że to jest jednodniówka, na jednogodzinówce chyba ją przebiliśmy. Nie dotykamy jej, także jest na niebezpiecznym poziomie, została mocno przebita, dlatego ten spadek mógł być taki mocniejszy, więc jest troszeczkę niebezpiecznie, szczególnie, że tu się rozpędzamy i jeszcze nawet nie dotknęliśmy tych linii na jednogodzinówce, nie dotknęliśmy tych linii trendu znowu z powrotem, więc miejmy nadzieję, że ich dotkniemy i będziemy szli dalej, ale możemy, musimy być przygotowani na to, że te M A C D się nie zamknie i ono będzie szło dalej w dół, więc jest to troszeczkę niebezpieczne. Trzeba uważać podczas tradowania. Przy cake'u powiem Wam szczerze, że nie mówiąc, że jest to idealna sytuacja do zakupu, natomiast jeżeli ktoś kupił po dwanaście pięćdziesiąt lub nawet po trzynaście dwadzieścia, to znowu jest do góry o dwanaście procent, więc jak najbardziej opłacalna inwestycja moim zdaniem, nawet przy spadkach. Można sprzedać i czekać na kolejne dołki. Tutaj przy cake'u na jednogodzinówce przekroczyliśmy tą dwusetkę, ale nie jest to nic niebezpiecznego moim zdaniem, bo dosyć dobrze widać, że znowu są zakupy robione i M A C D już się mocno, ładnie zaczęło zmieniać powoli, więc miejmy nadzieję, że jednak tej korekty nie będzie. Aczkolwiek, jak wiecie, wszystko dzieje się w nocy naszego czasu, więc prawdopodobnie o tej trzeciej, czwartej albo nawet piątej rano dopiero zobaczymy jakiś większy ruch, obudzimy się i znowu będziemy zdziwieni. Więc jak najbardziej trzeba na to uważać. Co do Ethereum, chciałem zobaczyć właśnie na TradingView troszeczkę Ethereum, ze względu na to, że tutaj mamy sytuację, w której troszeczkę zaczynam się martwić ze względu na to, że tutaj mieliśmy tą linię trendu, o której mówiłem w którymś tam odcinku i miałem nadzieję, że ona nie zostanie przebita, ale została mocno, mocno przebita i prawdopodobnie większość analityków, czy tam większość osób, które śledzą te wykresy, nie spodziewało się tego, że ten wykres zostanie przebity. No, czekajcie, to jest piętnastominutówka, jeszcze wrzucę na jedną godzinówkę, żeby to potwierdzić. Nie potwierdzić, tylko zobaczyć w lepszym, w lepszych świeczkach. Ja myślałem, że to będzie ostatnia linia po prostu, od której się odbijemy, będziemy szli do góry przy takim rynku, natomiast no tak jak wszyscy wiemy, jakieś tam korekty powinny na rynku być. Ja się nie zdziwię, jeżeli to będzie po prostu cała ta korekta, że to będzie wszystko i koniec, że więcej już nie zobaczymy, jak tutaj M A C D już zaczyna iść do góry. Po prostu, jak to mówią, wytrzęsanie słabych rąk. Kto się chce pozbyć Ethereum, to miał okazję się pozbyć na dołku i spanikować i uciec. I teraz wszyscy, co chcieli go kupić, go wykupili bardzo ładnie poszedł do góry, jedenaście procent wykupione i teraz powinniśmy iść tylko w górę. Natomiast, no jak wiecie, spodziewajcie się niespodziewanego, jeżeli będzie wzrost i odbijemy się od tej linii tysiąc dziewięćset pięćdziesięciu sześciu dolarów i znowu w dół, znowu korekta, czy tam dopiero tam będzie ta właściwa korekta, no to wtedy będziemy mieć dopiero spadek na poziomie nie dwudziestu trzech procent, tylko na przykład tych trzydziestu procent albo nawet więcej. Więc ja bym tutaj uważał na, na te różne ruchy cenowe i też no, nie możecie też na mnie polegać ze względu na to, że ja też staram się podejmować bardziej ostrożne decyzje niż takie handlowe, niż sprzedaż i kupno, żeby zarobić. Ja tam bardziej jestem hodlerem, ale jakieś mniejsze ceny, mniejsze wartości oczywiście sobie przerzucam, żeby zarobić, ale tylko w momencie, kiedy jestem pewien, co się stanie i kiedy jestem pewien, jaki jest ruch na rynku, więc jak najbardziej mm, takie ewentualne screenshoty mogę Wam wrzucać na Twittera. Jeszcze chciałem powiedzieć troszeczkę o tym E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć, ze względu na to, że ono ma wejść gdzieś w tym roku podobno do Ethereum i, i sam jestem ciekaw, jak to wpłynie na cenę Ethereum, bo teoretycznie wszyscy oprócz górników są zadowoleni, jeżeli to wprowadzą, bo wtedy unormuje się cena e, przelewów i prędkość przelewów, natomiast górnicy bardzo na tym ucierpią, e, bo nie będą tyle zarabiać, ile zarabiają teraz, no i bardzo dużo ludzi porównuje to do e, jakiejś, jakiegoś coina, nie wiem, czy to był Z E C, nie pamiętam dokładnie, do jakiego coina to porównywali, gdzie wypieli się na górników i coin po prostu zdechł, tak niemiło mówiąc. Więc jeżeli ten P O S, czyli Proof of Stake, nie będzie działał tak, jak powinien, to znaczy będzie za mało tego stakeowania, no to wtedy to będzie jeszcze większy problem dla Ethereum. No ale to nie mogę tego oceniać ze względu na to, że nie bardzo, nie bardzo wiem, co się stanie tak naprawdę, więc wszyscy mówią, że to na plus. No to pewnie tak będzie. Górnicy tylko będą panikować i ewentualnie będą się przerzucać na innego coina i wtedy prędkość sieci znowu może ucierpieć. Nie wiem, co się stanie tak naprawdę. Tutaj jeszcze wrócimy sobie szybko do Bitcoina, ze względu na to, że na piętnastominutówce sobie tak siedzę i śledzę te ruchy tego Bitcoina i jak widać na trendzie spadkowym, mamy trend spadkowy, to FIBO w drugą stronę zaznaczone bardzo dobrze, tutaj sprawdzało te progi cenowe i Było widać, gdzie, gdzie jest opór, gdzie jest wsparcie i kiedy już wybiliśmy się od tego najniższego punktu, zaznaczyliśmy trend i było widać, że Bitcoin próbował się tu utrzymać. Ten próg został utrzymany i teraz znowu jesteśmy na tym progu, więc jak najbardziej, jeżeli tak dalej pójdzie, to powinniśmy się wybić z powrotem w górę. No ale to też zależy od tego, jaka, jaki będzie popyt i jaka będzie podaż, bo jak na razie tego bitcoina było teraz za dużo i dlatego po prostu podaż była za duża i cena zaczęła spadać. Ale ma to swoje plusy, ktoś kupił go bardzo tanio, więc jeżeli wszystko wygląda, jakbyśmy dalej mieli na jednodniówce trend wzrostowy, to tak naprawdę mieliśmy tutaj całkiem, całkiem niezłą zniżkę na bitcoina, żeby sobie dorzucić, więc jak najbardziej <laughs> była to ciekawa opcja. Natomiast tak, zobaczcie, na M A C D mamy tutaj trend wzrostowy teoretycznie, ale on zaczyna się troszeczkę zmieniać. To pamiętajcie, nie znaczy, że on się zmieni, bo to jak było tutaj, zaczął się zmieniać, ale jednak poszedł do góry, więc jak najbardziej tak samo ze spadkowym jest podobnie. Tutaj to może mieć znaczenie. Jutro może być na przykład znowu trend wzrostowy, albo może być dalej spadkowy. Więc ja wam nie będę tutaj wróżył, jaka jutro będzie cena, tylko chodzi o to, żeby śledzić wykres i śledzić wiadomości, bo wtedy będziemy mniej więcej wiedzieli, co się będzie działo. Ja obstawiam, że jest bardzo duża szansa na to, że jednak będziemy szli do góry ze względu na y, wykupioną tą świeczkę, ale jak wiadomo, historia lubi się powtarzać. Tutaj ta świeczka też była wykupiona, tak jak ta, y, no ale sprzedaż mieliśmy dosyć mocną. Więc to trochę niweluje nasz plan dobicia do przynajmniej tych sześćdziesięciu pięciu ośmiu tysięcy w lutym, ze względu na to, że został tylko jeden tydzień, a jeżeli ten tydzień będzie na minusie, to nie będzie to wyglądało za dobrze, że tak powiem. No ale musicie przyznać, że cztery zielone świeczki wyglądały całkiem ładnie i chciałoby się ich więcej, natomiast te dwie czerwone, dwa tygodnie czerwonych świeczek no, musiały kiedyś nastąpić, więc <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie. No niestety, dzisiaj taki niejasny troszeczkę odcinek ode mnie, ze względu na to, że pojawiły się sytuacje, których nie byłem w stanie za bardzo przewidzieć z tymi pulami, więc ale myślę, że też suplementujecie się innymi wiadomościami, bo też piszecie mi bardzo mądre rzeczy na Twitterze, na YouTubie, w komentarzach, więc bardzo się cieszę, że próbujecie tutaj też mi pomóc w jakiś sposób, żeby tych treści było troszeczkę więcej, troszeczkę bardziej konkretnych. Bardzo to pomaga, bardzo Wam dziękuję. Oczywiście życzę bardzo dużo zysków, bardzo dużo dobrych inwestycji i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!